Z tej strony Maciej i witam wszystkich w kolejnym odcinku Dark Souls. Mieliśmy przerwę świąteczną i wracamy do normalnego rozkładu. Obiecałem wam hydrę, tak więc czemu znajduję się na szczycie Sen's Fortress? I no jeżeli ktoś czyta komentarze, to będzie mógł się dowiedzieć, jak dostać się do jednego, jedynego przedmiotu, który został w Sen's Fortress. Jeden pan, jego nick znajdzie się na ekranie, bo teraz nie pamiętam, powiedział mi, jak to zrobić. Czyli spuścić odpowiednią ilość kul w tę stronę, żeby wypełniły obecną tam dziurę. Zaraz wszystko, wszystko zaraz zobaczycie. Jeżeli odpowiednio dużo ich tam spadnie, to zablokują, yy, no zablokują tą dziurę i przebiją ścianę, dzięki czemu będzie można się dostać do tego jednego miejsca. I zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No, jeszcze jedna. Niech jeszcze jedna se poleci. I idziemy sprawdzić, co tam się dzieje. Czy nie będzie tam lecieć? Upewnić się. Dobra. I idziemy. I tutaj oczywiście idzie ten, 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 ten cholernik mały. Czy on tam jest? Jest. Dobra, jego też się trzeba pozbyć, bo on będzie denerwował. I sru prosto w czerep. Dziękujemy panu. No i właśnie, schodzimy tutaj na dół. I się udało. Kule wypełniły przestrzeń i przebiły ścianę. I jesteśmy w dzikim pomieszczeniu. Ej, byłem tutaj, jak pierwszy raz przechodziłem grę. Covetous Gold Serpent Ring. Właśnie, wtedy go miałem. Faktycznie, zapomniało mi się coś. A tutaj było... Była przestrzeń. Ta. Specjalnie zaprojektowane, żeby ta kula stąd się wyturlała. No, to nie owijając w bawełnę, <clears throat> przeniesiemy się z powrotem do miejsca, na którym skończyliśmy, czyli do Hydry. A, no jeszcze pokazać wszystkim, co ten pierścień robi, tak? Tak, tak, bo to... Bo to jednak wypada. O, jeszcze mam Rusted Iron przy sobie? Już mi nie jest potrzebny. Covetous. Bu- Oj, nie zakładaj go.
On nam polepsza odnajdywanie przedmiotów, które jest tutaj, nazywa się Item Discovery po prawej stronie i jak widzicie aż o dwieście nam zwiększa. Też każde dziesięć chyba, chyba, im więcej mamy na sobie Humanity, tym jest większe Item Discovery. W zasadzie mogę teraz chodzić z tym Item Discovery, bo yy, nic, nic, nic jakoś chyba lepszego na razie nie potrzebuję, chyba że faktycznie Wolf Ringa. Dobra, to się przenosimy do pani Hydry. Tak więc zawitaliśmy u pani Hydry, ale najpierw musimy się do niej dobić. A tutaj są te cholerne kryształowe giganty. O, jakaś mała duszyczka. I oni już przy tym poziomie, na którym teraz jestem, to oni są dość słabi. O, nie są tacy super słabi. Ale dwa ciosy i dwieście dusz to jest przecież nic, kiedy potrzeba dwudziestu tysięcy, żeby w ogóle awansować. No i teraz się zaczynają kłopoty, bo Hydra zaczyna pluć. Gra też zaczyna zwalniać. I to, jak Hydra pluje, jest trochę bolesne. Ale można się bez problemu ukryć. I przeczek- przeczekać. W zasadzie nie da się tego przeczekać, tylko trzeba dobić tych, tych. Eee, nikt nie trafił. Gra zwalnia. O! Pierwszy raz mi to dropło chyba. Tam jest jeszcze jeden, który może się naprzykrzyć. A wypadałoby go zabić. A Hydra pluje. I Hydra pluje czystą magią, więc tarcza za bardzo tego nie wyłapie. Plus jest taki, że te kolosy też obrywają od tej hydry. Jesus Christ. No i teraz, teraz będziemy balansować na granicy. Oj, chyba powinienem założyć tamten pierścień. To mi dużo pomoże. Tak jest. To może nie nacelować, kurde, hydry. Tu jest właśnie problem, bo tu jest spadek. A, wolno to robię. I trzeba uważać, żeby się tam nie spindolić. A tak, pokrótce, zabicie hydry polega na odcięciu jej wszystkich głów. O, no i schrzaniłem trochę. Więc trzeba uważać, żeby się za bardzo nie oddalić.
Bo może zacząć znowu pluć tą cholerną magią. Właśnie w ten sposób. O, i jeszcze... No już była kiepska sytuacja. Aż za szybko. Cholerna hydra. Op, op, op. No dostałem trochę mniej, ale zawsze. No, chodź. Cholera to jedna. I kolejna główka odcięta. Mały problem z tym odcinaniem tych głów. Bo ona je dość szybko zabiera, a później, jak zostają już tylko te dalsze, to trzeba do nich dobiec. O, właśnie coś w ten sposób, ale tutaj mi trochę koślawo to wyszło. O, o, jest. Jedna z dalszych głów odcięta. Co my tu mamy najbliżej? O, jest. Ucięło się kolejną głowę. Uważać na krawędź. Można też oczywiście zabijać ją dystansowo, co jest dużo szybsze, mi się wydaje. Tylko ja się nie bawię w takie rzeczy. No, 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 no. Wbijaj te głupie łby. I kolejna główka. Zostały nam dwie głowy. Gdzie ona je wbija? Tutaj i jeszcze jedna. O, shita, fucka, daleko. I jest jeszcze krawędź. I co? I, i, i cały czas tam będzie tą głowę wbijać. Może trochę ustawienie zaburzyć. Trochę ją obrócić. Kurde, tej krawędzi nie widzę. No i prawie bym się spitolił. Nie podoba mi się to wcale. Pani Hydro, wcale mi się to nie podoba. No tutaj spadnę, że tak powiem. Chyba będzie trzeba łuk wyciągnąć czy coś. No spróbujmy tak. Doleci? Nie doleci? Gówno, nie doleci.
I trzeba łuk albo kuszę wyciągnąć. I co, ona mi nic nie robi? No nie dosięga mnie za bardzo. Dobra, jeszcze tylko się upewnię, że mi faktycznie nic nie robi ta hydra. I czas na ekwipunki. Longbow. No to jak nie longbow, to shortbow. dwieście strzał. Dwie ręce. I prujemy. Nie chcę ryzykować spadnięciem tam na dół. Już teraz bym ją sieknął. E, no. A, jeszcze chwilkę. I dziękujemy. Dragon Scale. I pierścień, który nie pamiętam co robił. Ale najpierw najważniejsza rzecz, czyli mieczyk. I pierścień. O, dostajemy dodatkowy... Znaczy... Dodatkowy? W zasadzie co? A, dostajemy pewnie jeden slot do rzucania czarów, ale <laughs> dzieli nam życie o połowę, więc... Dość... Yy, dość ciekawie. I po zabiciu hydry... Po drugiej stronie powinien się pojawić golem, ale to trzeba chyba pójść do ogniska i zresetować. I z tego golema, jak się go zabije, to wychodzi taka la lasencja. Pilnować krawędzi, żeby nie spaść.
Wychodzi taka lasencja, w której też dostaje się kolejny pierścień. Ale golema na razie nie ma. I też tutaj w tej jaskini na samym końcu się... Yy, yy, tutaj się wchodzi do dodatku, czyli do Artorias of the Abyss. Będzie przejście, ale przejście otwiera się dopiero, jak zdobędziemy Lord Vessel, czyli zabijemy yy, Smough i Ornstein, do którego się powoli przygotowujemy. Ale do tego jeszcze będzie chwilka.